Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dunsior, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Geometry Dash na kanale Dunsior i Tomuszek. Witam was wszystkich bardzo serdecznie po tej jakże, jakże długiej przerwie powracam do was w te tak zwane koronaferie. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i że jakoś wam się żyje. Tak, czemu tak długo nie było odcinka? Nie wiem, no jakoś tak nie wyszło. Ale ja się muszę przyznać, że próbowałem dla was nagrać odcinek i nawet nagrałem ten odcinek, słuchajcie, z poziomu Clubstep, tylko problem jest taki, że jak widzicie ukończyłem go, ale nie wrzuciłem tego, ponieważ niechcący usunąłem cały dźwięk. Okej, sprawdźmy sobie może, co tam jest w tych sklepach naszych. Ja już w ogóle zapomniałem, co tu gdzie jest. Nasze ikonki są oczywiście piękne, mamy ten piękny samolocik, mamy tą piękną kostkę tego zwierzaka, tutaj jakieś kółeczko, coś tam, coś tam, tutaj, dobra, a teraz gdzie? O, tu jest The Shop.
Ty grubasie znowu nie dbasz o widzów.
Co ty tutaj masz? W sumie to nic ciekawego chyba. Nie, dobra, najfajniejszy był przecież Player Shop, z tego co pamiętam. I tam była ta fajna muzyczka, także muszę sobie przypomnieć, gdzie on jest. Chyba tutaj się chodziło, tak. Zobaczmy co. 84 klucze, słuchajcie, moi drodzy, może jak dobijemy do 100, to robimy jakiś taki gigantyczny opening. Także jeżeli będzie 100 łapek w górę pod tym odcinkiem, to uzbieram dla was 100 kluczy.
Weź się zabij.
Dobra, a teraz idziemy do sklepu Community. Zobaczmy, czy jest coś, co byśmy mogli sobie kupić. O, a no, teraz mnie zaciekawiła ta emotka. To są widzowie, którzy nie mieli odcinka od 2 lat na kanale Dunsior. Właśnie taka jest ich mina, także dzisiaj ku czci moich widzów kupuję taką kostkę i dzisiaj sobie takimi wkurzonymi widzami będziemy grali w Geometry Dasha. Dzisiaj wymyśliłem sobie, moi drodzy, że może byśmy porobili, skoro już przeszedłem praktycznie wszystkie poziomy, zostało tylko Hexagon Force, którego nie lubię, nie umiem, ale nie przygotowałem się na dzisiaj, no to może byśmy dzisiaj spróbowali zrobić jeden z gauntletów, bo tego jeszcze na tym kanale nie było, także zobaczmy, gauntlet. Wybrałem sobie gauntlet Shadow, ponieważ jest fioletowa, a ja lubię fioletowy kolor. Shadow, cień, tak, ciemne poziomy z pewnością. No już sobie ogólnie zerknąłem na pierwszy poziom, który się nazywa Spooky Light, za 3 gwiazdki. No i widzicie, Practice Mode 100%, tutaj mam nawet 35% na normalu, 7 prób. No i spróbujmy sobie przejść. Zobaczymy, ile dzisiaj poziomów uda nam się z tego gauntletu przejść. Taki dzisiaj, wiecie, troszeczkę testowy odcinek, żebym zobaczył, jak to jest wrócić na YouTube w ogóle. Także dzisiaj nie za długo, spróbujemy sobie przejść kilka poziomów. No to lecimy Spooky Light.
To jest w ogóle dosyć ciekawy poziom, bo nie jesteśmy kostką z wkurzonymi widzami niestety. A chciałem ją przedstawić, no nic. Kostkę z wkurzonymi widzami zobaczycie później. A jesteśmy sobie takim oto ziomeczkiem, musimy skakać. Poziom niezbyt trudny, jest takie jedno tylko tricky miejsce. Ono będzie właśnie gdzieś tu. O właśnie, bo tutaj wcześniej zginąłem, jak kiedyś próbowałem to przejść. No i zobaczmy, mamy... Aha, to jest teraz moment, musimy złapać taką latarenkę i musimy, o właśnie, łapać latarenki, żeby przetrwać, żeby nam one świeciły ładnie. Tam jest w ogóle coin, ale znowu o nim zapomniałem. I teraz zobaczmy UFO. I teraz musimy oświetlać te duszki. To jest dosyć ciekawy boss fight, bardzo. Powiedział, musimy oświetlać duszki, które tutaj ten bossik nam zostawia tutaj do góry. Zaraz powinien być jeszcze podwójny. O, ale chyba... Wow! Tutaj trochę się zagubiłem, ale okej, żyjemy jeszcze. Tam był coin znowu. Na praktysie go zebrałem, a teraz mi się nie udało. Powinienem chyba zacząć od oświetlenia górnego. No nic, w każdym razie, o, okej, w jedną próbę udało się przejść. Dedykowane do Rustam, pewnie się czyta Rustam, coś w tym stylu, nie jestem pewien, ale pozdrawiamy użytkownika Rustam, bądź Rastam. 3 gwiazdki, 54 kulki, 4 diamenty, to jest bilans pierwszego poziomu, oczywiście łapka w górę dla Serponch. No i spróbujmy sobie przejść już kolejny. No muszę wam powiedzieć, że na razie same prościutkie, bo tam były 3 gwiazdki i tu są również 3 gwiazdki, tym razem Ominous, nie wiem jak się to czyta szczerze, Ominous, coś w tym stylu tutaj, Perfect English by Hienada. 75 kulek do zdobycia, znowu 3 gwiazdki. Najpierw sobie spójrzmy na Practice Mode, bo tego poziomu jeszcze nie znam. Okej, prosty coin. Teraz sobie zdałem sprawę, jak tak powoli przechodzę, że to chyba nie był dobry pomysł w sumie Practice Mode'a brać na poziom 3 gwiazdki, chociaż tam był chyba coin nadal. Ach, mógłbym go spróbować wziąć. Nie chce mi się. Okej, tak jak mówiłem, zajęło nam to dokładnie jedną próbę. Także nie jest to trudny poziom, myślę, że nie powinienem mieć z nim żadnych problemów. Zobaczmy. Są wkurzeni widzowie już w pełnej okazałości, co prawda trochę bokiem postawieni, ale ten. O, kojarzę tę muzyczkę. Tutaj jest prosty coin. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale kojarzę ten taki motyw. Okej, udało się pominąć obydwa coiny z tego co widzę. Także brawo ja. Teraz kółeczko.
No i przeszliśmy poziom O minus. I mamy znowu, o, i mamy zrobionego questa, proszę państwa. 5 gwiazdek udało się zbierać, a dodatkowo również jedną srebrną monetę, 1152 gwiazdki łącznie, kuleczki, diamenciki, proste. Okej, kolejny poziom, który nam się trafił, to Ghost Town by Ishar. Hard, 5 gwiazdek, także może być trudniej. Zobaczymy, co tam Ishar dla nas przygotował w tym naszym Shadow Gauntlecie. Trzeci poziom. Widzimy, poprzeczka idzie w górę. Zobaczymy, co to będzie. A spróbujmy bez practice moda, może się uda. Kojarzę tą muzyczkę, co to jest? Jezus Maria. Tu. Zapomniałem, co to jest. Tak dawno w GD nie grałem. Wiem. A, przepraszam, zagapiłem się. Ja, czekaj. Wiem, no tak, przecież to jest Ghost House. Teraz mi się przypomniało, a kurde, musiałem chwilę przypomnieć. Ghost House, świetna piosenka. No i mamy Ghost Town, no to by się zgadzało. To jest świetna piosenka, to jest jedna z moich ulubionych piosenek w Geometry Dashu w ogóle, także propsik za muzyczkę. Dobra, może jednak skupmy się na graniu, a nie na śpiewaniu, bo będzie katastrofa. UFO. <gasps> Zaj, taki zbyt greedy byłem. Chciałem tego coina wziąć koniecznie, no i to nie był dobry pomysł. Dobra, próbujmy bez coinów. Właściwie jeszcze mądrą opcją byłoby przejście później sobie tych samych poziomów już jakby nie z Gauntleta, tylko wpisanie ich w wyszukiwarce i tak przejście po prostu sobie ich, bo to są zawsze dodatkowe gwiazdki, praktycznie darmowe, nie? Skoro już raz przeszliśmy, no to co za problem będzie, by przejść to drugi raz. Oj, tutaj odwrócony UFO. Ale nic trudnego. O nie, co on wziął za drop? O nie, a dlaczego? Tam jest taki... Zapomniałem, że tam jeszcze gadają coś w tej muzyczce. Ja kiedyś zrobiłem chyba remake tej piosenki sobie. I możliwe, że wyciąłem to gadanie po prostu, bo mi przeszkadzało zawsze. No ale niestety w GD jeszcze nie ma czegoś takiego jak edytor piosenek, a szkoda. Można tylko zacząć od pewnego momentu, nie można w nich ani wycinać niczego, ani nic, więc szkoda.
Day two in the ghost house. I saw a spooky ghost with a sexy ghost butt. Ghost butt so sexy.
Okej, musimy przez te murki wskakiwać. Nic trudnego. Genialny jest ten drop. Okej. No, końcówka była całkiem prosta, trzeba przyznać, także okej, udało nam się, 8 prób mi łącznie zajęło, ale no tak, 8 prób, nie będę nic się wymigiwał, po prostu nie umiem w to grać, normalnie ludzie pewnie przychodzą za pierwszym razem. Posłuchajmy. Genialna muzyczka, to jest miód na moje uszy, uwielbiam tę piosenkę Ghost House by... Nie umiem nigdy wypowiedzieć tego niku, Stifles. Stifles. <laughs> Okej. No dobrze, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Dosyć taki krótki, wiem, przepraszam, ale chciałem po prostu nagrać, tak mówiłem, już troszeczkę testowo. Także mam nadzieję, że wam się podobało, że takie krótsze może odcinki, ale częstsze niż raz na 2 lata, wam się taka <laughs> forma spodoba. Jeżeli wam się podobało, no to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, ewentualnie subskrypcji, no, żeby nie przegapić kolejnych filmików, a takowe być może pojawią się również w niedługim czasie. Jeszcze raz dziękuję, przepraszam za tę przerwę, no ale mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!